Przy nim pięć czy sześć stos ruin.
Teatr Dramatyczny imienia Aleksandra Węgierki w Białymstoku nowy sezon artystyczny otwiera bardzo uroczyście. Z okazji jubileuszu 70-lecia istnienia wystawia spektakl Dziady III Adama Mickiewicza w reżyserii Natalii Korczakowskiej.
To jest przedstawienie o tym, że temu, komu wyrządza się zło, znaczy ten, komu wyrządza się zło, sam zło wyrządza w odwecie. To jest cytat z wierszu Audena, który jest... Ten cytat jest też w przedstawieniu w prologu. Czyli krótko mówiąc, jest to o tym, że przemoc nie jest narzędziem twórczym i krótko mówiąc jest to antyimperialistyczny i pokojowy przekaz, tak? W takim najprostszym znaczeniu. Czy krótko mówiąc mam do czynienia z głównym bohaterem, który jest wojownikiem. Ta postać jest inspirowana postacią niejakiego kozaka Hawryluka po części, bo składa się na nią wiele rzeczy, ale to jest jedna z tych głównych inspiracji. Jest to człowiek, którego myśmy spotkali w ogóle na Ukrainie, ponieważ dzięki uprzejmości wielkiej i niezwykłej, że tak powiem, gotowości do podjęcia tego wyzwania i pomocy po prostu teatru, byliśmy w ogóle wszyscy tutaj, jak siedzimy. Znaczy w sensie mówię głównie o dramaturgu swoim Adamie Radeckim i o Janku Świetliku, który jest operatorem i autorem projekcji. Byliśmy w Kijowie, że tak powiem, na badaniach, ponieważ jak pewnie już Państwo wiecie, punktem wyjścia podstawowym do tego, żeby w ogóle podjąć temat Dziadów części trzeciej, jest sytuacja polityczna, współczesna, świeże wydarzenia na Majdanie i krótko mówiąc odrodzenie imperialistycznych ambicji rosyjskich.
Teatr Dramatyczny w ciągu 70 lat przeszedł wiele ewolucji, miał swoje wzloty i upadki. Odbyło się tu mnóstwo fantastycznych premier. Od 2 lat instytucją kieruje Agnieszka Korytkowska-Mazur.
Profil tego teatru od 2 lat, który myślę, że zmienił się też diametralnie od tego i różni się od tych ostatnich dekad. Ten teatr obecny nasz to jest teatr, który ma ambicje być teatrem odważnym, aktualnym i autentycznym. I ta autentyczność, która jest skierowana też na wydobywanie historii Podlasia i tego, by pokazać, że Teatr Dramatyczny w Białymstoku, świętujący swoje 70-lecie, to jest teatr, który głęboko może czerpać z lokalności, z tego, że jesteśmy absolutnie, to nie jest ogólnowojskowa przestrzeń, to jest przestrzeń, która odróżnia się od każdej innej na mapie świata, Polski. I to jest teatr, który rzeczywiście tych tematów, które są na Podlasiu, w Białymstoku, nigdy nie penetrował.
I na to się otwieramy.
Obecnie w teatrze pracuje 70 osób, w tym 24 aktorów na etacie. W każdej produkcji występują również aktorzy gościnni. Placówka utrzymuje się m.in. z dotacji Urzędu Marszałkowskiego oraz funduszy unijnych. Widownię tworzą nie tylko dorosłe osoby, ale także młodzież.
To, czego bym sobie życzyła, to tego, żeby móc z naszymi działaniami edukacyjnymi teatru być na tyle efektywnymi, żeby to dalej rozwijało się w tym kierunku, w którym się rozwija, żeby młodzi ludzie z dzisiaj byli uczeni przez nas też, artystów, ludzi teatru, tego, czego nie daje szkoła albo często nie daje dom. Dlatego, że tylko i wyłącznie wychowując nowe pokolenie odbiorców kultury w ogóle, wspieramy kulturę w Polsce, a tak naprawdę również społeczeństwo obywatelskie.
Jubileuszowa uroczystość i premiera Dziadów odbędzie się 27 września.
Dajmy nad sennym my w nocy synowie. Usłużmy, aż będzie nam sługą. Padnijmy mu w serce, biegajmy po głowie. Nasz będzie, ach, gdyby spał długo.